250 lat Teatru Publicznego w Polsce.
Ja po prostu dowiedziałam się, że jest bilet tak symbolicznie za 250 groszy. No i zaczęłam czytać w internecie, jakie to są właściwie przedstawienia i najbardziej zainteresowała mnie msza za miasto Arras.
Nie stać mnie na co dzień, żeby pójść do teatru i kupić bilet, a taka piękna akcja jak 250 lat i 250 groszy to jest dla studentów, czyli dla mnie między innymi, wielką zachętą. <laughs> Ale chyba nie tylko dla studentów, bo kolejka jest strasznie długa.
Ale i tak kupię bilet na normalne przedstawienie. Po prostu chcę je obejrzeć.